Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Jestem na pięknym tarasie restauracji Perła w Golejowie. Zjadłem sobie przed chwilą rybę po grecku, tutaj widać talerzyk, oraz czytałem również przed chwilą, no godzinę wcześniej też, historię świata do XX wieku Paula Johnsona, no Pawła Johnsona, pan Janusz Korwin-Mikke zawsze tłumaczy imiona na polskie, ja też lubię to. Ale proszę Państwa, w tym momencie naprawdę nie mam wesołej miny, dlatego że będę musiał złożyć wzorem komunistycznych różnych watażków samokrytykę. I jestem tak zmartwiony tą samokrytyką, którą za chwilkę złożę, że nawet nie jestem w stanie skierować kamery na siebie. Będę tą kamerą tutaj machał dookoła, żeby Państwo zobaczyli, jaki jest ładny teren. A już w momencie samej samokrytyki to ukażę tylko swoje odbicie tutaj na drzwiach tej pięknej restauracji Perła. No chyba mnie Państwo widzą, ja też widzę siebie tutaj w wizjerze. Więc proszę Państwa, dlaczego będę składał samokrytykę? Dlatego, że no, ci Państwo, którzy znają mój blog od już ponad roku, to wiedzą, że ja mam bardzo złe zdanie o tych ludziach, którzy rządzą w Staszowie, tych władzach samorządowych. No bardzo, bardzo złe zdanie. Mam bardzo złe zdanie o tych, którzy rządzą Polską obecnie. No, w ostatnich tam powiedzmy kilku moich odcineczkach, moich filmików niezbyt pochlebnie też wyrażałem się o panu Jerzym Owsiaku i tej wielkiej orkiestrze. Znaczy, no, co tam do wielkiej orkiestry, to tam nie będę się wypowiadał, bo większość to są młodzi ludzie, którzy tam nie są winni tego wszystkiego. Pieniążki zbierają naprawdę z dobrego serca, więc nie będę ich krytykował. Natomiast no, o panu Owsiaku tam się nie wyrażałem pozytywnie o jego działalności. No i teraz z takim sercem, że tak powiem, przepełnionym żalem składam tą samokrytykę. Dlaczego, proszę Państwa? Dlatego, że się bardzo głęboko i tragicznie myliłem. Co spowodowało tą moją samokrytykę? Proszę Państwa, im dłużej czytałem tą historię świata XX wieku Paula Johnsona, tym bardziej przekonywałem się, że przesadzam, że nie mam racji. Że to, co mi się wydawało tutaj w wykonaniu staszowskich władz wielką głupotą, na przykład zamknięcie tej świetlicy Hades, no i zniszczenie jej, można powiedzieć, przetrzymywanie różnych budynków zupełnie bez sensu, pozamykanych, źle użytkowanych, natomiast drogo kosztujących miasto i niepozwolenie tam zrobić świetlicy na przykład, albo czegoś innego sensownego. No mnóstwo głupot ci ludzie moim zdaniem narobili, moim ówczesnym zdaniem.
No co do naszego rządu miłościwie nam panującego, no to też wiele tam miałem uwag niepochlebnych i krytyk, ale jak sobie, proszę Państwa, poczytałem o takich postaciach historycznych, jak powiedzmy Mao Tse-tung, jak Hitler, jak Stalin, jak Lenin, jak Idi Amin, jak cesarz Bokassa, no jak no mnóstwo, nie będę tutaj wymieniał, mnóstwo tych postaci dwudziestowiecznej polityki, prawdziwych bandziorów, szaleńców, wariatów, kierujących się jakimiś no naprawdę poronionymi pomysłami i morderców na skalę no naprawdę przemysłową, to pomyślałem sobie, że tak samokrytycznie, że ja naprawdę przesadzam, że te nasze władze, zarówno staszowskie, jak i władze polskie, w sensie ogólnopaństwowe, to w stosunku do tamtych głupoli i bandziorów, zwyrodnialców często, no wręcz kanibali, jak niektórzy z tych watażków w Afryce, którzy uzyskali tak zwaną niepodległość dla swoich państw, no to ci ludzie tutaj, staszowscy i warszawscy, to są naprawdę niewinne baranki, niewinne jagnięta, których ja zupełnie po odebraniu mi rozumu krytykowałem. Wobec czego skłonię tylko tutaj przed nimi wszystkimi głowę, tak po chińsku, w takiej formie samokrytyki. No muszę troszkę głowę tak lekko unosić, żebym widział wizjer, czy Państwo widzą, że ja tą samokrytykę tutaj składam. I naprawdę bardzo mi przykro, że takie głupie pomysły i poglądy głosiłem. No może jeszcze tak na koniec jeszcze tylko kilka refleksji. Czytam właśnie, no przed chwilą skończyłem czytać o rewolucji kulturalnej w Chinach. To, co wyprawiał tam Mao Tse-tung i jego Hun Weibini i ta jego żona. No naprawdę makabryczne rzeczy. Ja może szybciutko znajdę tutaj ten cytat i przeczytam Państwu, jak tutaj otworzę. Jak Mao Tse-tung zapytał już prawie że na łożu śmierci rektora uniwersytetu chyba w Pekinie albo w Szanghaju, zaraz to sprawdzę, na temat poziomu nauczania. O, znalazłem już. Będę Państwu cytował, a pokażę też książkę, z której czytam. Mao na krótko przed śmiercią wysłuchał jednak sprawozdania o stanie systemu oświaty przedstawionego przez rektora Uniwersytetu Tsinghua, który najpierw padł ofiarą czystki. Chiang Qing, no to była żona Mao Tse-tunga, następnie zaś został zrehabilitowany.
Mao pozwolił mu mówić jedynie 3 minuty. Wypowiedziana ponurym głosem opinia rektora brzmiała: wystarczy 30 sekund. Studenci uczą się z podręczników dla szkół średnich, a reprezentują poziom uczniów szkoły podstawowej. Zasępiony Mao odrzekł na to: jeśli sytuacja się nie zmieni, zawali się nie tylko partia, ale zginie cały naród. No i proszę Państwa, czy w Polsce obecnie nie jest podobnie? No, akurat to zdanie, jeżeli chodzi, myślę, że z tym zdaniem wielu rektorów polskich szkół wyższych też mogłoby się zgodzić i podpisać się. Nie wiem, czy wszyscy mieliby odwagę, ale to zdanie z tej książki tego rektora uniwersytetu, jednego z uniwersytetów chińskich po rewolucji kulturalnej, no, odnosi się częściowo też i do nas. Aczkolwiek sprawy nie zaszły jeszcze na szczęście tak daleko. Ta rewolucja kulturalna, którą robi pan Owsiak na tych Woodstockach, czyli to tarzanie się w błocie, to wysłuchiwanie godzinami różnych tak zwanych koncertów muzycznych, to promowanie różnych lewackich ideologii inspirowanych tą rewolucją dzieci kwiatów w Ameryce. No to jest wszystko w sumie smutne i tragiczne, ale to jeszcze mimo wszystko nie jest to, co udało się zrobić Mao Tse-tungowi i jego bandzie czworga. No, tym optymistycznym akcentem żegnam się z Państwem. Znów skłonię głowę na znak samokrytyki. Żegnam.